Witajcie moi kochani, dziś mamy wtorek i 11 czerwiec 2024. Jaki to będzie dzień? Czyli ogólna aura dnia, czyli energetyka, tendencje, jakie mogą mieć na nas wpływ, a czy my z tego skorzystamy, czy nie, to już zależy od nas. Jesteśmy uprzedzeni, wiemy, co może się zdarzyć, co ma na nas wpływ, więc zawsze możemy temu zapobiec. Moi kochani, główna taka emocja, jaka może nam towarzyszyć, to karta wstyd. I co to może dla nas oznaczać? Ano może to oznaczać, że może wyjść na jaw coś, co żeśmy skrywali. Albo może to być naprawdę jakaś mała drobnostka, coś, co żeśmy nie powiedzieli komuś, bo tak w głębi ducha wiedzieliśmy, że tego nie zaaprobuje. I teraz to wyjdzie i ktoś powie ci, a co ty mi nie ufasz? Mogłeś mi powiedzieć, mogłaś mi powiedzieć. Ale ten wstyd też może być z innego powodu. No na przykład, no nie wiem, będziemy szli jakiś kawałek drogi ulicą i będziemy mieli odpięty rozporek i nikt nam nie powie, a jak się zorientujemy, to możemy się wstydzić. Wstyd również może być inny. No, wstyd, że muszę kogoś o coś poprosić, wstyd, że zauważyłem, że w sklepie jest coś nieświeżego i nie wiem, jak zwrócić uwagę w sklepie, że to jest nieświeże. To są takiego różnego rodzaju emocje. No ale to też taki wstyd, bo ktoś ci powie komplement i też możesz się zawstydzić. Także takie coś może nam dzisiaj tutaj działać, ale może być też, że ktoś ci może coś wytykać i wcale nie mieć racji, ale ty nie jesteś w stanie zaprzeczyć, albo nie potrafisz być asertywny, albo czegoś nie zrobiłeś, zawsze robisz w pracy, a teraz nie zrobiłeś i ktoś ci właśnie to wytknie. I to takie wyda się też może niesprawiedliwe, bo przecież zawsze robisz, tak? A tu coś ci wytknęli, będzie ci wstyd. No, ten jeden raz czegoś nie zrobiłem i zostałem przyłapany. Ale wstyd też może być inny. To są naprawdę różne odmiany tego, więc tutaj różnie może być. No, zobaczysz gdzieś plamkę na bluzce, a do domu daleko. Różnie to może wyglądać. Z kart natomiast mamy, że będziemy tacy troszeczkę wycofani, a to dlatego, że mogą być podejmowane ważne decyzje, a będziemy mieć tego wytykacza i to będzie płeć męska. I właśnie dlatego możemy też się wstydzić, bo nie będziemy znajdować snów na swoją obronę. Możemy też się wstydzić za tego mężczyznę, jak on się zachowuje, co on robi. Ale pamiętaj, że każdy sam odpowiada za siebie, więc to on, jeśli robi coś nie tak, powinien się wstydzić, a nie ty.
Ja wiem, że czasami to jest marka firmy, czasami to jest po prostu osoba, którą kochamy i nie chcielibyśmy, by się ośmieszała, a może się ośmieszać w targach, w pracy. Natomiast my będziemy się tak trochę wycofywali, bo będzie nam głupio coś powiedzieć, żeby nie zostać zakrzyczanym. I to może dotyczyć jakiegoś gdzieś przy zakupach na przykład, tak? Że ty zauważyłeś, że data ważności minęła, w dobrej wierze zwróciłeś uwagę sprzedawcy, że tu data ważności minęła i tak dalej. A pani, po co pani mi tu zagląda? Wiedziałem, właśnie miałem wymienić. Też tak może być. Takie nastroje troszeczkę smutne, tak jak mamy nieraz aurę deszczową, nieraz jest deszczowa aura fajna, a nieraz taka trochę przygnębiająca. Tak troszeczkę możemy mieć dzisiaj. Melancholię, stany, niektórzy, którzy mają tendencję do stanów depresyjnych, mogą mieć. I też mogą się do nas baby przyczepiać dzisiaj. Zobaczcie, w jednym dniu kobieta wróg i mężczyzna wróg. No tak troszeczkę nie halo. Także, a to się może przyczepiać teściowa, a to może się mama, a to babcia, a to siostra, a to żona, a to kochanka. Takie troszeczkę przyczepianie się. I my w tym dniu tacy stajemy się wycofani. Tak? Chcielibyśmy coś pomóc, ale nie bardzo nam to może będzie wychodzić. Wiecie co? Ja bym powiedziała tak. Niech się wstydzi ten, kto źle czyni. My nie musimy. Jeśli raz czegoś nie zrobiliśmy, każdemu się może zdarzyć, nie wstydźmy się. To po prostu tak bywa. Przejdźmy do tego do porządku dziennego i już. I ten kupiec nas zachęca, by jednak walczyć o swoje, nie dać się gnębić innym, nie wycofywać się. Dzień taki troszeczkę może być samotny, nostalgiczny, część będzie chciała pooglądać jakieś filmy łzawe. Tak też może być. Osoby, które mają urodziny 11 czerwca, to dla Was takie chciały wyjść dwa przesłania. Być może oba są do Ciebie, a może jedno jest do Ciebie, a drugie do kogoś innego, kto ma urodziny w ten sam dzień. Zmierzaj do swojego celu, czyli śmiało idź do celu mimo krzykaczy, no ale dla Ciebie to jest w ogóle takie przesłanie na cały rok. I odpuść sobie. Dla jednych odpuść sobie i to jest w tych momentach, kiedy naciskasz, naciskasz i nic nie możesz zrobić, teraz się wymusisz, odpuść. Samo przyjdzie, samo się pojawi. A dla innych zmierzaj do celu i działaj tam, gdzie wiesz i czujesz w sobie, że warto to robić. Życzę cudownego wtorku i zapraszam na inne filmy na kanale YouTube Wiedmiła Renata Gebo. Bardzo fajny filmik wyszedł na dobranoc, playlista na dobranoc, sobie tam możecie sprawdzić.